Dzień dobry, dzień dobry. Damian Bugański z tej strony, rozrusznik poranny po raz kolejny. Witam serdecznie. Przygotujcie sobie troszeczkę miejsca, przygotujcie sobie wodę, przygotujcie uśmiech i jedziemy z pierwszym ćwiczeniem. Ja już sobie tutaj wszystko odpalam na licznik i działamy. Uwaga, moi drodzy, pierwsze ćwiczenie wzmacniające na nogi, bardzo fajne. Będę zaczynał, aha, miałem tu zaczynać, tak? I zaczynam od wykonania zakroku, schodzę do dołu, nie dotykam kolanem do ziemi, wchodzę do przysiadu, cyk i wracam. Tylko teraz dodam sobie jeszcze przejście na drugą stronę, czyli hop, schodzę, przechodzę, dokładam drugie kolano, wychodzę. I jeszcze raz. Zakrok, zejście, przejście do przysiadu, na drugą stronę, hop. No i jedziemy dalej. I tak przez półtorej minuty wzmacniamy sobie bardzo wielopłaszczyznowo nogi. I na pewno, na pewno już po tych paru powtórzeniach czuję, że poczujecie to ćwiczenie, ale mam nadzieję, że się Wam spodoba. Korzystając z chwili, przypomnę tylko, żeby zameldować swoją obecność po skończonym treningu. Oczywiście w komentarzu, czyli zostawiam jakikolwiek komentarz, cokolwiek, zostawiam kciuka w górę. Dzięki temu ten materiał jest lepiej pozycjonowany przez algorytmy i więcej osób je może zobaczyć. Mało, a wiecie, bo czasem jest tak, że się nie chce zostawić tego kciuka, ale to jest dosłownie sekunda, pół sekundy, a może być tak, że jeśli jakby tych kciuków będzie mało, to po jakimś czasie nawet osoby subskrybujące nie będą widzieć nowych materiałów, więc bardzo zachęcam, żeby o tym pamiętać. Tymczasem pięć sekund jeszcze tej pracy. Ciach. Gotowe, piętnaście sekund przerwy. Wymagające, co nie? Czuć było nogi, kurcze palą, faktycznie działają. Bardzo dobrze, o to właśnie chodziło. A teraz będziemy mieli psa z głową w górę, z głową w dół. Czyli taka full jogowa wersja. My sobie sporo tych rzeczy z jogi pożyczamy, bo tam jest sporo fajnych rzeczy, więc jedziemy. Psa, pies z głową w górę. Napinam pośladki, napinam brzuch, długa szyja, odpycham się od ziemi. Wdech. Wychodzę do góry. Pięty nisko. Głowa się chowa, ramiona proste. Wypinam miednicę do góry, a pięty do dołu. I teraz przez pozycję zgarbioną do dołu.
Długa szyja. I przez pozycję zgarbioną wychodzę do góry. I przez pozycję zgarbioną do psa. Pamiętam o pośladku, pamiętam o odpychaniu się od ziemi, o długiej szyi i o oddechu. I teraz znowu stopy ustawiam. Idę do góry przez pozycję zgarbioną i teraz równocześnie pięty do dołu, a poślady do góry, tak jakbym chciał wypiąć tyłek. Łokcie proste i powrót. piętnaście sekund zostało. Jeszcze dziesięć. Ekstra. piętnaście sekund przerwy. Wy już oczywiście widzicie kolejne ćwiczenie na ekranie. Będzie to coś w sumie nowego, trochę równoważne, trochę wzmacniające całe centrum. Zobaczymy, jak to wyjdzie. W każdym razie zaczynam sobie z pozycji rozkroku. Wychodzę do skłonu bocznego i to jest znane. Rozciągam całą tą stronę, ale teraz przenoszę ciężar. Staję na jednej nodze. Utrzymuję. Wracam. I druga strona. Do skłonu. Przenoszę ciężar. Staję na jednej nodze. Łapię równowagę. Wracam. Zwróćcie uwagę, jak wolno to robię. Czyli wychodzę i teraz ten moment oderwania nogi. Najpierw muszę przenieść ciężar, oderwać powoli nogę, unieść ją, rozciągam całe ciało. Ups. Wolno. Trudne ćwiczenie. Trudne ćwiczenie, ale bardzo fajne. I hop. Utrzymuję równowagę, rozciągam. Wracam. Hop. No, koniecznie dajcie znać w komentarzu, jak wam to wyszło, bo wymagające, trzeba przyznać. Ekstra. Jeszcze chwila. Czyli skłon, wyciągam się. dziesięć sekund. Ekstra. Super, piętnaście sekund przerwy i teraz zostało mi dosłownie jedno ćwiczenie i teraz w tym ćwiczeniu będę chciał wyluzować ramiona. Już to ćwiczenie występowało nieraz w rozrusznikach. Luźne, swobodne wymachy z oddechem. Teraz skupmy się na tym, żeby pooddychać. Wdech nosem, wydech ustami. Więc pracujemy. Luźne ręce i oddech. Wdech, wydech, wdech, wydech. Nosem, ustami. Wdech nosem, wydech ustami.
I tutaj znowu cały ruch jest napędzany poprzez biodra. Biodra się skręcają, biodra się skręcają, a ręce luźno. Jeśli ktoś uprawia sporty walki, na przykład, e, na przykład boks, to kojarzy, że tam ciosy również wychodzą z bioder, więc fajne, fajne ćwiczenie, pewnie koordynacyjne dla osób, które tymi sportami walki się zajmują. I cały czas rotujemy. O. Jeszcze mamy troszkę ponad trzydzieści sekund, więc luźno. I dziesięć sekund. Luźno, swobodnie. Hop, hop, hop. Świetnie. Nasza poranna gimnastyka zakończona. Jestem pewien, że jeśli wykonujecie ją regularnie, to szybciej się budzicie, macie lepszy dzień, bardziej dotlenioną głowę, no i lepszą sprawność fizyczną. Oczywiście jest to tylko jeden z elementów układanki, bo ja zawsze polecam zacząć dzień od rozrusznika porannego. W ciągu dnia starać się ruszać, starać się robić kroki gdzieś przy okazji, ale żeby te dziesięć tysięcy kroków nabić gdzieś w ciągu dnia. Później po pracy, gdy ktoś ma czas, to faktycznie dwa trzy razy w tygodniu wykonać mocny trening siłowy, na przykład na bazie kalisteniki. I wtedy z czasem, z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc można budować świetną formę fizyczną. Aha, no i do tego trzeba oczywiście dorzucić dobre odżywianie, ale to myślę, że jest dla wszystkich jasne. Jeśli szukacie jakichś sprawdzonych rozwiązań, które poprowadzą Was za rączkę, to oczywiście na człowieku rusz się kropka p l taki program znajdziecie. Wystarczy wejść na stronę, tam jest baner główny, trzeba kliknąć w przycisk i tam odpowiedzieć na kilka pytań dosłownie w dwie minuty i odżywianie, i odpowiedni plan treningowy zostanie dobrany bezpośrednio do Waszych potrzeb. A ja zapraszam na kolejny rozrusznik poranny w, ty, w tejże pięknej lokalizacji. Do zobaczenia i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!